Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Stanisław Krajski.
Tak, słucham.
Ta rozmowa jest nagrywana, czy zgadza się ksiądz na to?
Tak.
Następnie będzie umieszczona na YouTube i na naszej stronie w obronie Krzyża. Czy na to też ksiądz się zgadza?
Tak.
No to proszę mówić.
Mój znajomy, obrońca krzyża, Piotr Krakowiak, otrzymał dzisiaj pogróżki telefoniczne. Grożono mu śmiercią, jeżeli będzie się pojawiał na krakowskim przedmieściu w obronie krzyża. Najpierw jednak jego telefon komórkowy bez jego zgody umieszczono na stronie internetowej Teresy Elki. Stronie zresztą pełnej różnych wyzwisk i pomówień, na stronie, z którą w żadnej mierze się ja nie identyfikuję. Najpierw podano jego fałszywy numer telefonu, a następnie sprostowano, podano numer prawdziwy bez jego zgody i przedstawiono go jako obrońcę, ochroniarza księdza Stanisława Małkowskiego. W związku z tym te pogróżki odnoszą się zarówno do Piotra Krakowiaka, jak i do mnie. Czuję, że i mnie jakiś anonimowy, zastrzeżonego numeru komórkowego telefonujący osobnik grozi śmiercią.
Jak sądzi ksiądz, jakie działania trzeba teraz podjąć, żeby no jakoś zareagować na te fakty?
Nie wiem, czy jest celowe powiadomienie policji, bo nie wiem, po której ona jest stronie. Być może dla formalności należałoby to zrobić, a nagłośnienie tego na tej autentycznej stronie internetowej Obrońców Krzyża i pana stronie uważam za słuszne.
Mhm. A jak myśli ksiądz, od kogo te pogróżki pochodzą? Znaczy nie chodzi mi o nazwiska, tylko chodzi mi o, no nie wiem, orientację.
Przeciwko obrońcom działa agentura, która próbowała obrońców krzyża zastraszyć przez ataki zewnętrzne. Gdy to nie odniosło skutku, prowadzone są ataki jakby od wewnątrz przez osoby, które się podają za obrońców krzyża, natomiast w sposób agresywny i nienawistny działają przeciwko wybranym obrońcom krzyża. Są obelgi pod adresem księdza Jacka Bałędy, a teraz te pogróżki odnoszące się bezpośrednio do Piotra Krakowiaka odnoszę ja też do siebie.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Jako obrońcy krzyża.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szczęść Boże.